Cześć, witam Was dzisiaj ponownie na zestawie cardio. Ciche cardio powraca. Zaczynamy od marszu. Będziemy wykonywać ćwiczenia przez 30 sekund. Między ćwiczeniami będziemy mieć 5 sekund przerwy. I zaczynamy od rozgrzewki. Super, ręce pracują. Świetnie Ci idzie. Ok, i przechodzimy teraz do zgięcia kolana i zbiegamy się rękami. Raz jedna noga, raz druga. Jeżeli nie możesz za wysoko podnieść kolana, nic nie szkodzi. Podnieś na tyle, na ile jest Ci wygodnie. I we własnym tempie. Świetnie. Pamiętamy o oddechu i działamy. Jeszcze chwilkę. Super. Teraz wykopy do przodu i ręce do góry. Noga nie musi być podniesiona za wysoko. Trzymamy równowagę, napinamy brzuch i wdech i wydech. Kiedy ręce idą do góry, wdech, do dołu, wydech. Super. Bardzo się cieszę, że ze mną ćwiczysz. Ok, teraz tylko step touch. I noga do nogi. Kolana lekko ugięte i pracujemy. Świetnie. W rytmie? Super, dajesz, dajesz radę. Możemy też ręce do góry, nie ma problemu. Świetnie, teraz kolejne ćwiczenie. To taki półprzysiad. Do góry i na dół. Pokazuję bokiem. Czyli lekko zgięte kolana, plecy trzymamy proste. Kolana nie wychodzą poza linię palców od stóp. Nie musi to być zbyt głęboki przysiad. To taki półprzysiad. Wdech i wydech. Pamiętamy. Wydech jest zawsze, kiedy jest cięższa część ćwiczenia. To łatwo zapamiętać.
Świetnie. Teraz będziemy robić wykopy na bok nogą i ręką też takie boczne ruchy. Raz jedna przez 30 sekund. Nie musi noga wychodzić jakoś bardzo wysoko. Stopa jest w pozycji flex i trzymamy równowagę. Świetnie. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Super. Teraz zmieniamy nogę. I to samo na drugą stronę. Nie musi być bardzo wysoko. Trzymamy równowagę i we własnym tempie. Świetnie. I pamiętamy o oddechu. Zawsze ględzę o tym oddechu, ale to trzeba od samego początku wypracować. Świetnie. Świetny dzień na ćwiczenia. Każdy dzień jest świetny na ćwiczenia. Super. Kolejne to będzie boksowanie. Ja zawsze dorzucam boksowanie, bo wtedy możemy po prostu wyrzucić wszystko, co złe, wszystko, co nie sprawia nam radości, wszystko negatywne może dostać taki cios zawsze od nas. I pracujemy. Nogi mogą być lekko zgięte. I boksujemy, boksujemy. Świetnie. Teraz kolejne ćwiczenie. Ręce wyprostowane na boki i lekkie wykopy. Raz jedna noga, raz druga. Super. Prostujemy z kolana i we własnym tempie. Świetnie Ci idzie. Super. Teraz stajemy w rozkroku i tylko taka gruszka, jak bokserzy. Kolana są lekko zgięte, można się gibać do muzyki. <laughs> Jak najszybciej, jak najszybciej boksujemy. I możemy zmienić też stronę. I boksujemy szybciutko. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Super. Teraz pokazuję kolejne ćwiczenie. To jest wykrok do tyłu. Raz jedna noga, raz druga. Ręce idą do góry. I żwawo. Pamiętamy o oddechu.
I już połowa. I w rytmie. Pamiętaj, że robisz to dla siebie. Świetnie. Teraz będziemy tylko kręcić kółeczka rękami. Do przodu. Ruch wychodzi z ramienia. Świetnie. Możesz sobie dreptać, możesz maszerować, możesz też stać w miejscu i zmieniamy w drugą stronę. Świetnie. Super. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Ok. Teraz kolejne ćwiczenie. To będą takie pajacyki bez skakania. Czyli raz do góry, raz na dół ręce i nogę zginamy w kolanie. I raz, i dwa. I raz, i dwa. To jest super alternatywa właśnie dla pajacyków, jeżeli nie możemy skakać z jakichkolwiek powodów. I w rytmie. Świetnie. Super. Teraz kolejne ćwiczenie. To będą takie półprzysiady znowu i kręcimy kółka rękami. Takie duże kółko. Nie musisz schodzić bardzo nisko. Nie ma problemu. Pamiętaj o tym, żeby plecy trzymać proste, nie garbimy się i oddychamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I świetnie. I działamy. Super. Teraz kolejne ćwiczenie. To jesteśmy w tej pozycji półprzysiadu i tylko ręce bok i przód. I jak już załapiemy ruch, to również wciągamy brzuch i wypychamy. Wciągamy i wypychamy. To jest świetne ćwiczenie właśnie na brzuch. I nie musimy robić żadnych brzuszków. Możemy dalej stać i ćwiczyć brzuch. Świetnie. Teraz kolejne ćwiczenie to ręce do kolana. Raz jedno kolano, raz drugie. Nie musi być bardzo wysoko. I we własnym tempie. I jedziemy. Super. Świetnie. Jeszcze, jeszcze. Dajemy.
I super. I teraz tylko step touch. Jak już przejdziemy do step touch, to nogę zginamy raz jedną, raz drugą. W kolanie. Taki jakby kopniak na bok. I jedziemy. <laughs> Dajemy, dajemy. To już prawie koniec, to już naprawdę prawie koniec, prawie koniec. Jeszcze chwilkę. I super. I teraz tylko marsz. Świetnie Ci poszło, gratuluję. Teraz tylko wyciszymy nasz organizm i trochę się rozciągniemy. Więc cały czas marsz i wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Cały czas marsz i znowu wdech i wydech. Super. Jeszcze. Super. Teraz łapiemy się ściany, krzesła, czego możemy i przeciągamy piętę do pośladka. I robimy tutaj 3 głębokie oddechy. Świetnie. I teraz druga strona to samo. I znowu głębokie 3 oddechy. Świetnie. Teraz znowu się łapiemy, tym razem przyciągamy bardziej do brzucha. Łapiemy się za kolano i znowu robimy 3 oddechy. I teraz odciągamy kolano na bok i znowu trzymamy równowagę. I 3 wdechy i wydechy. Świetnie. I to samo na drugą nogę. Najpierw do przodu i oddychamy. 3 razy. I teraz odciągamy kolano na bok i znowu 3 głębokie oddechy. Świetnie. Teraz tylko skłon do jednej nogi i do drugiej. Nie musi być do stopy, może być do kolana, jeżeli jest Ci łatwiej. Super. I teraz ręce do góry i taki półprzysiad. I znowu wdech i wydech do góry. I znowu wdech i wydech do góry. Świetnie. Teraz możemy <laughs> rozluźnić całe ciało, potrząsnąć trochę.
Świetnie, świetnie. Trochę wszystko rozluźniamy. I świetnie Ci poszło. Korona na głowę, królowa na cały dzień. Dzięki wielkie, że ze mną ćwiczyłaś, ćwiczyłeś. Daj znać, jak Ci się podobało. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej, to subskrybuj. Trzymaj się, miłego dnia.